Spider-Man część pierwsza jest opowieścią o przyjaźni, miłości i poświęceniu. Film zaczyna się pokazaniem podróży klasy szkolnej na wycieczkę naukową. W tej grupie znajduje się dwójka przyjaciół, Peter Parker i Harry Osborn. Peter to mądry chłopak, ale uchodzi za szkolnego przegrywa, natomiast Harry to dziecko naukowca i miliardera Normana Osborna. Wycieczka opiera się na podziwianiu nowych zmutowanych genetycznie pająków. Peter robi zdjęcia tym pająkom, lecz zobaczył w kadrze aparatu dziewczynę. Dziewczynę, w której się kochał od podstawówki. Zobaczył Mary Jane Watson. Postanowił zrobić jej zdjęcie na terrarium dla 15 pająków, w którym znajduje się, jak sama MJ zauważyła, 14 pająków. W tym samym momencie jeden, właśnie ten jeden brakujący pająk, zsuwa się po pajęczynie w dół na rękę Parkera. Peter zostaje ugryziony, ale za bardzo się tym nie przejmuje. Przenosimy się do laboratorium badawczego pana Osborna, który testuje latającą deskę i serum. Osborn dostał zlecenie na wykonanie egzoszkieletu dla wojska. Został poinformowany, że jeżeli nie przejdzie testów ten egzoszkielet, to odetną mu fundusze. Tymczasem Peter wraca do domu, a mieszka on z wujkiem Benem i ciocią May. Chłopak po ugryzieniu nie czuje się dobrze, ma halucynację i po czasie zasypia. W tym samym momencie dr Osborn testuje swój najważniejszy projekt, czyli serum, które nie jest jeszcze gotowe. Nie ma na czym wykonywać testów, więc te testy wykonuje na sobie. Zmieniają one jego psychikę i charakter, tak jakby dodają mu nowych możliwości i zwiększoną siłę. Norman traci przytomność i prawie umiera, lecz wstaje z nowymi zdolnościami. Wracamy do Petera. Chłopak budzi się i czuje, że ma naprawdę dobry wzrok i już nie potrzebuje okularów i że przybrał na masie mięśniowej. Obiecuje on swojemu wujowi, że pomalują dzisiaj kuchnię. Parker idzie do szkoły, widząc, jak jego sąsiad wyzywa swoją córkę MJ. Parker postanawia za nią pójść na przystanek autobusowy, aby z nią porozmawiać, lecz MJ odjeżdża autem ze znajomymi, a autobus szkolny nie zatrzymuje się, aby zabrać Petera. Następna scena ukazuje Parkera siedzącego na stołówce szkolnej. MJ przechodzi obok niego i prawie przewala się przez mokrą plamę, przez co dziewczyna podrzuca do góry swoją tackę z jedzeniem, a sama prawie upada. Lecz Peter zdołał ją i jej jedzenie złapać. MJ odchodzi, a chłopak nie może odczepić widelca od swojej dłoni. Próbując go zdjąć, wystrzeliwuje pajęczą sieć na tackę. Nie wiedząc, co się dzieje, odruchowo odciąga rękę, a tacka ląduje na głowę szkolnego chuligana Flasha. Parker odchodzi ze stołówki, a Flash podąża za nim, chcąc go pobić. Peter unika jednak jego ciosów dzięki pajęczemu zmysłowi. Nawiązuje się pomiędzy chłopakami walka, którą Parker z łatwością wygrywa. Chłopak jest pod wrażeniem. Ucieka ze szkoły w ślepy zaułek.
Zaczyna wspinać się po ścianie. Parker testuje swoje nowe umiejętności. Daleki skok, szybki bieg, a na koniec testuje swoją biologiczną wyrzutnię pajęczyn. Gdy udało mu się za 15 razem wystrzelić pajęczynę, to postanawia się pohuśtać, lecz wali twarzą w billboard. Chłopak dociera do domu i zastaje już pomalowaną kuchnię. Widzi przez okno swoją sąsiadkę MJ, kłócącą się ze swoim ojcem. Sąsiedzi wychodzą oboje na dwór i nawiązuje się pomiędzy nimi rozmowa, co chcą robić w przyszłości. Parker mówi, że chciałby pracować jako fotograf, a MJ chciałaby występować na scenie. Dziewczyna odchodzi na przejażdżkę z Flashem, a Peter pozostaje sam i myśli, że w sumie to fajne auto ma ten Flash. Chłopak postanawia znaleźć tanią ofertę na zakup auta, aby zaimponować MJ. No ale jest spłukany, więc postanawia zawalczyć na ringu, aby zdobyć pieniądze. Chwilę później Peter robi projekt kostiumu, który jako sam projekt wygląda naprawdę dobrze, ale wiadomo, że projekty to niemożliwości. Parker pod pretekstem wyjścia do biblioteki idzie na walkę na ringu. Wuj Ben postanawia go podwieźć. Gdy dojeżdżają na miejsce, w aucie mężczyźni nawiązują rozmowę. Wtedy wuj Ben wypowiada legendarne słowa.
Remember, with great power comes great responsibility.
To nimi właśnie Peter będzie kierował się przez większość swojego życia. Później chłopak dochodzi do budynku, gdzie ma odbyć się walka i zostaje przedstawiony jako Spider-Man. Peter ma stoczyć walkę z chłopem dwa razy większym i masywniejszym od niego, a w dodatku zostaje zamknięty w klatce. Na walce chłopak popisuje się, ale w pewnym momencie jego przeciwnik uzyskuje przewagę. Po krótkiej chwili Peter daje mu kilka kopniaków i zwycięża. Chłopak po walce idzie odebrać należną mu nagrodę $3000 za 3 minuty na ringu. Lecz właściciel gali nie chce mu wypłacić tych pieniędzy, argumentując to tym, że Parker rozwalił swojego przeciwnika w 2 minuty, a nie w 3. Chłopak dostaje jedynie $100 i z bólem odchodzi. Chwilę po nim wchodzi do tego samego pokoju pewien facet, który wyciąga broń i każe pakować właścicielowi pieniądze. Kilka sekund po tym Peter woła windę, a za nim biegnie przestępca. Wszyscy krzyczą, aby chłopak zatrzymał go, lecz on tego nie robi z wiadomych powodów. W końcu złodziej nie ucieka z jego pieniędzmi. Jest już 22, więc Parker zmierza na miejsce, z którego wujek obiecał go odwieźć do domu. W tym miejscu Peter widzi policję i tłum stojący w okręgu. Okazuje się, że ci wszyscy ludzie przypatrują się leżącemu człowiekowi, którym jest wujek Ben. Peter podbiega do niego i łapie go za rękę. Wuj umiera, a Parker postanawia złapać zabójcę. Chłopak biegnie ile sił w nogach. Skacze po budynkach i lata po mieście pajęczynami. W końcu dopada kryminalistę, a ten błaga go o szansę, lecz Peter wypowiada słowa: ty nie dałeś jej mojemu wujkowi. Mężczyzna próbuje zabić pajęczaka, lecz ten w obronie własnej wykręca mu rękę, na skutek czego mężczyzna próbuje uciec, lecz potyka się i wypada przez okno. Przestępcą, który zabił wuja Bena, okazał się ten sam facet, którego przepuścił Peter w windzie w zemście na właścicielu gali.
Tymczasem Norman Osborn czyta artykuł o tym, że jego firmie może grozić odcięcie od inwestorów. Robi się wieczór. Przenosimy się do bazy wojskowej, w której testowane są egzoszkielety, przez które Norman Osborn prawie został odcięty od funduszy. Nagle na latającej desce przylatuje jakaś dziwna, zielona postać, niszcząca wszystkie egzoszkielety i zabijająca człowieka, który chciał doprowadzić Normana do bankructwa. Dzień później Peter i młody Osborn świętują ukończenie szkoły, lecz Peter wciąż przeżywa utratę wuja. Ciocia May mówi, że wuj wierzył w Petera i go kochał. Wiedział, że w życiu postąpi dobrze. Parker postanawia odtąd wykorzystać swoją moc w obronie słabszych. Zaczyna on łapać złodziei w nowym kostiumie. Zaczęła się nim interesować gazeta, którą prowadzi J.J. Jameson, który oszczędza na wszystkim, na czym może. Jest on sceptycznie nastawiony do tematu pająka, lecz okazuje się, że wszyscy o nim mówią. Więc Jameson każe temat pająka dać na pierwszą stronę gazety, a kto zrobi zdjęcie pajączakowi, dostanie nagrodę pieniężną. Tymczasem Peter w drodze na uczelnię spotyka MJ. Nawiązuje się pomiędzy nimi rozmowa, w której opisują, co się u nich wydarzyło. Peter dowiaduje się, że MJ jest z jego przyjacielem Harrym Osbornem. Chłopak mieszka z Harrym w domu, który załatwił im ojciec jego przyjaciela. Peter odnajduje artykuł, w którym jest ogłoszenie o uzyskaniu nagrody za zrobienie zdjęcia, na którym jest Spider-Man. Chłopak robi zdjęcia i zanosi je do J.J. Jamesona, który mówi, że są one nic nie warte. Jednakże na słowa Petera, że no okej, Jameson postanawia dać mu więcej niż na początku oferował. Dostaje $300 i J.J. Jameson mówi, że jest odtąd fotografem na zlecenie jego gazety. Przenosimy się na spotkanie zarządu firmy Oscorp. Dowiadujemy się, że firma całkiem nieźle prosperuje, lecz zarządcy postanawiają zamknąć całą tą działalność. Osborn nie może się z tym pogodzić i wychodzi. Nadszedł czas Dnia Jedności w Ameryce. To dzień obfitujący w liczne parady, festyny, koncerty i pokazy fajerwerków, a wszystko to w atmosferze patriotyzmu i radości. Tymczasem najważniejsze osoby w mieście, w tym Harry z towarzyszącym mu MJ, są na honorowych miejscach na balkonie ratuszu, a cały tłum świętujących ludzi znajduje się pod tym balkonem na placu. Peter dostaje dziwnego dreszczu. Czuje on, że jest to tak jakby w jego głowie ostrzeżenie przed czymś. Nagle przylatuje na latającej desce ta sama zielona postać, która zabiła jednego z inwestorów firmy Oscorp i zniszczyła egzoszkielety. Wszyscy ludzie myślą, że jest to jedna z atrakcji do momentu, gdy Green Goblin rzuca granaty, które zabijają wszystkich inwestorów firmy Oscorp znajdujących się na balkonie. Gigantyczne odłamki cegieł prawie spadają na tłum, lecz Peter, mający wcześniej na celu fotografowanie, ratuje wszystkich. Parker już jako Spider-Man wyprowadza potężny cios Goblinowi, który się tym zdenerwował. Peter z nim walczy, psując jego deskę, przez co zielony goblin jest zmuszony odlecieć. Chłopak ratuje spadającą dziewczynę z balkonu, odlatując z nią w bezpieczne miejsce, a jest nią MJ.
Tego samego wieczoru Harry rozmawia z dziewczyną, którą uratował Spider-Man przez telefon. Kobieta jest podekscytowana i mówi, jaki to pajęczak jest niesamowity. Osborn cały czas słyszy w swojej głowie głosy. Okazuje się, że Norman nie wie o tym, że zabijał ludzi jako Green Goblin. To jego druga tożsamość przejmowała nad nim kontrolę i robiła te straszne rzeczy. Osborn pomimo pewnych wątpliwości postanawia zjednoczyć się ze złym głosem. Następnego dnia Parker przynosi J.J. Jamesonowi nowe zdjęcia, lecz ten chce dać nagłówki do gazety mówiące nieprawdę o pajęczaku, przez co Parker odchodzi ze zdjęciami. Sekundę później do gabinetu przez ścianę wpada zielony goblin, który próbuje zmusić Jamesona do powiedzenia, kto robi zdjęcia pajęczakowi, lecz ten udaje, że o niczym nie wie. Szanuję, szanuję. Zza pleców goblina wpada Spider-Man. Green Goblin usypia pajęczaka podstępem, zabierając go na dach budynku. Zła postać próbuje namówić nowojorskiego bohatera do czynienia zła, do dołączenia do niego, bo przecież ludzie, czytając artykuł Jamesona, znienawidzą go. Człowieka, który ich broni, uznają za przestępcę. Spider-Man odpowiada mu, że broni słabszych i nie przestanie tego robić, gdyż jest to słuszne. Goblin odlatuje, dając czas pajęczakowi na przemyślenie propozycji. Peter, wracając do domu, spotyka MJ wychodzącą z przesłuchania. Parker chce postawić jej burgera, lecz ona jest umówiona z Harrym. Kobieta odchodzi. Kilka sekund później Parker widzi, jak za dziewczyną podąża dwójka szemranych typów. Chłopak już jako Spider-Man postanawia się tym zająć. Pięcioro facetów osacza dziewczynę, lecz pajęczak broni ją, powalając przy tym wszystkich opryszków. Następnie ucieka. Spider-Man po chwili zsuwa się po pajęczynie za dziewczyną. MJ podchodzi do niego i nawiązuje się pomiędzy nimi rozmowa. Kobieta, chcąc podziękować pajęczakowi, całuje go. Następnego dnia w centrum Nowego Jorku pali się budynek, a w nim zostało dziecko. Spider-Man wskakuje do płonącego budynku i szuka niemowlaka. Po chwili coś wybucha. W tym samym momencie Parker wyskakuje z budynku, oddając dziecko matce. W palącej się kamienicy słychać krzyk. Pajęczak czym prędzej postanawia ratować kolejną osobę z płonącego budynku. Parker podchodzi do zakapturzonej postaci, którą okazuje się Green Goblin. Pyta się on Petera, czy zgodził się na jego propozycję. Spider-Man odrzekł, że nie. Goblin, wykrzykując, że źle wybrał, rzuca w chłopakami latającymi nożami. Chłopak uchyla się przed nimi. Green Goblin i Pajęczak ponownie toczą pojedynek. Latające noże wracają i ranią chłopaka w lewe przedramię. Następnie Spider-Man ucieka. Nadszedł czas na wspólny obiad Osbornów, MJ, Parkera i cioci May. Norman wchodzi z prezentem do mieszkania, a Peter dopiero skoczył na okno, uciekając po pojedynku z Goblinem. Chłopak wpada przez to okno do mieszkania, a domownicy przez usłyszany na górze hałas wchodzą po schodach do pokoju Parkera. Chłopak chwilę wcześniej wskoczył na sufit, dzięki czemu uniknął ujawnienia swojej drugiej tożsamości jako Spider-Man. Wszyscy wychodzą, lecz chwilę po tym sącząca się krew z rany Parkera Spada na podłogę, a widzi to Osborn. Mężczyzna zaczął coś podejrzewać. Peter wpada do mieszkania ubrany w garnitur z żurawiną w dłoni, o którą prosiła ciocia May. Wszyscy siadają do stołu. Norman ostrzy noże do pokrojenia indyka, a ciocia May orientuje się, że Parker krwawi. Osborn uświadamia sobie, że to zranienie, które zadał Spider-Manowi. Nie może uwierzyć, że Parker to pajęczak. Norman wychodzi. Obiad się kończy, ponieważ Norman w rozmowie z Harrym obrażał MJ, więc dziewczyna oburzona również wyszła z budynku. Osborn knuje plan, jak dopaść Spidermana. Zły głos w jego głowie mówi mu, że trzeba uderzyć w jego najczulszy punkt, w jego rodzinę. Następna scena ukazuje ciocię May odmawiającą wieczorny pacierz. Sekundę potem wpada Green Goblin, który ją rani. May trafia do szpitala, a do niego przyjeżdża Parker. Dowiaduje się on z majaczenia cioci, że przerażająca postać z żółtymi ślepiami napadła na nią. W tym samym momencie pajęczak uświadamia sobie, że Green Goblin rozpoznał jego tożsamość. Parker wie, że dopóki Osborn wchodzi wolno, jego cioci grozi niebezpieczeństwo. Chłopak spędza kilka godzin przy cioci. MJ przychodzi, aby wspomóc Parkera. Peter dowiaduje się od niej, że MJ nie jest już w związku z Harrym. Dowiaduje się również, że kocha ona Spidermana. Chłopak komplementuje dziewczynę w naprawdę niesamowity sposób. Kobieta łapie Parkera za rękę, a ciocia May uśmiecha się. W tym samym momencie wchodzi Harry, widząc, jak trzymają się za rękę. Kolejna scena ukazuje Harry'ego mówiącego swojemu ojcu, że miał rację co do MJ. Mówi mu, że dziewczyna kocha Petera. Norman Osborn uśmiechnął się. Zapytał swojego syna, co Parker czuje do MJ. Harry opowiada ojcu, że Peter kocha dziewczynę od czwartej klasy. Osborn mówi swojemu synowi, że jest z niego dumny. Ciocia May budzi się i rozmawia z Parkerem. Radzi mu ona, żeby powiedział MJ, co czuje, gdyż wszyscy wokół widzą, że Peterowi na niej zależy. Dzięki tym słowom chłopak orientuje się, że Osborn będzie chciał skrzywdzić MJ. Parker wybiega ze szpitalnego pokoju, dzwoniąc do dziewczyny, lecz ona nie odbiera. Ona nie odbiera, lecz robi to Green Goblin, zapraszając Spidermana na spotkanie. Chłopak postanawia wsadzić czym prędzej Osborna do więzienia. MJ budzi się na samej górze nowojorskiego mostu, osaczona przez zielonego goblina. Spider-Man dociera na miejsce. Norman stawia pajęczaka przed wyborem. Albo będzie ratował dzieci z kolejki, które zrzuci zaraz z wysokości goblin, czy swoją ukochaną. Osborn puszcza wszystkich w dół z wysokości. Peter szybko łapie MJ, a chwilę później kolejkę z dziećmi. Parker pomimo wielu trudności ratuje wszystkich. Rozwścieczeni ludzie rzucają czym mogą w Green Goblina, lecz sam Spider-Man zostaje porwany do pobliskiego opuszczonego budynku, w którym wybucha granat. Peter obolały walczy ze Osbornem. Ledwo trzyma się na nogach, lecz kontratakuje. Green Goblin prawie zabija Spidermana, lecz ten w ostatniej chwili ratuje się ostatkami sił. Parker pokonuje Osborna, który zdaje się oprzytomniał od głosu Goblina. Norman zagaduje Parkera, a w tej samej chwili przywołuje swoją latającą deskę, która jest tuż za Spider-Manem. Wysuwa ona ostrza I pędzi wprost na Parkera. Pajęczak uskakuje, a ostrza wbijają się w Osborna i go uśmiercają. Norman prosi Petera, aby nie mówił Harry'emu. Chłopak zanosi ciało Osborna do jego apartamentu, a tam widzi go Harry, który wmawia sobie, że to Spider-Man zabił jego ojca. Chłopak obiecuje sobie, że dołoży wszelkich starań, aby jego najbliżsi już nie cierpieli.